Cześć, dzień dobry moi drodzy, witamy. Czas na zapowiedź, a także podsumowanie Lecha Poznań, a o zespole Mistrza Polski powiemy sobie o człowieku, który o kolejorzu wie wszystko, który przygląda się temu wszystkiemu z bliska. Razem z nami Adrian Gałuszka, więc rzecznik prasowy Lecha Poznań. Cześć.
Cześć Piotrze, witam Państwa, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dziś postaramy się na maksa wykorzystać Adriana, jego spojrzenie, jego wiedzę i dopytać o historię detaliczną, a także szczegółowe, no bo już za pasem nowy sezon. Dziś w zasadzie bardzo ważne spotkanie z perspektywy Lecha, a więc rywalizacja w ramach pierwszej rundy eliminacji Ligi Mistrzów Egnatia Breidablik. O tym sobie pogadamy, natomiast zanim wejdziemy na tematy dotyczące nowego sezonu, chciałem jeszcze zapytać o poprzednią kampanię, o te rozgrywki 24-25, ponieważ spodziewam się, że na pewno masz mnóstwo wspomnień i przeżyć i zastanawiam się, jakbyś opisał tamten sezon z perspektywy swojej, a więc człowieka, który to śledził z bardzo bliskiej perspektywy.
Tak, no na pewno trzeba wyjść od tego, że bez dwóch zdań była to prawdziwa huśtawka emocji, nastrojów, doznań, doświadczeń. Jeżeli chodzi o te ostatnie 2 miesiące, prawdopodobnie kilka tygodni w ubiegłym sezonie, na pewno wskazałbym taki moment przełomowy, jeżeli chodzi o właśnie sam finisz kampanii. Prawdopodobnie takim momentem byłby ten okres po ostatniej porażce ligowej Lecha Poznań w ubiegłym sezonie, czyli porażce poniesionej z rąk piłkarzy Śląska Wrocław właśnie w stolicy Dolnego Śląska, po którym doszło do takiego wewnętrznego spotkania na linii sztab szkoleniowy Kolejorza oraz piłkarze i obie strony ustaliły, że od tego momentu nie patrzymy w tabelę, nie skupiamy się na tym, że ta strata do Rakowa Częstochowa wynosi 5 punktów, a w praktyce 6, bo pamiętajmy, że mieliśmy gorszy bilans bezpośrednich spotkań z tym klubem i trener Niels Frederiksen podzielił te ostatnie 8 meczów na takie bloki składające się z mniejszej liczby spotkań i właśnie po 3 czy bodajże 4 właśnie nadchodzących meczach drużyna miała dopiero wtedy spojrzeć w tabelę, ile tych punktów udało się odrobić względem właśnie drużyny z Częstochowy i następnie dalej naciskać i wywierać presję. Więc tutaj ten moment paradoksalnie w momencie najtrudniejszym, prawdopodobnie jeżeli mówimy o rundzie wiosennej, okazał się być tym punktem przełomowym. No i tak jak właśnie rozmawiamy sobie, jeżeli potrzebowaliśmy punktu przełomowego, no to znaczy, że też tych emocji było sporo i tych emocji było co niemiara z różnych stron, z różnych odcieni tak naprawdę tych odczuć, cała gama tych emocji, tych wrażeń, które dostarczyli nam piłkarze Lecha Poznań w ubiegłym sezonie, ale oczywiście najważniejsze, że z happy endem i to Kolejorz mógł 24 maja cieszyć się ze swojego 9. tytułu Mistrza Polski.
A tak prawdę powiedziawszy, ty, osoby pracujące w biurze prasowym, no bo jak pytamy piłkarzy, no to zawsze tam bije od nich pewność siebie, natomiast miałeś taki moment zawahania i taką świadomość, że kurczę, to już ten Raków tak odjechał, że ich nie dogonicie? Jak to wyglądało od środka?
Też będę zupełnie szczery z tobą, ponieważ byliśmy świadomi tego, jak rysują się nasze szanse na te 8 kolejek przed końcem sezonu. Wiedzieliśmy, że będzie trzeba wskoczyć na najwyższe możliwe obroty w obliczu tego, że ta strata do Rakowa Częstochowa wynosiła de facto 6 punktów. Śledziliśmy oczywiście kalendarze obu drużyn, wiedzieliśmy to, z kim my się zmierzymy, z kim przyjdzie Rakowowi zagrać i byliśmy świadomi tego, że przed nami misja bardzo trudna. Wręcz pamiętam taką statystykę, że ludzie znający się biegle na liczbach, na wszelakich obliczeniach dawali nam chyba 3% szans na to Mistrzostwo Polski. No, delikatnie rzecz ujmując, nie jest to taka statystyka, która świadczy za tobą, która pozwala ci patrzeć z optymizmem na to, co cię czeka w tych nadchodzących tygodniach, aczkolwiek mam takie poczucie, że w klubie nawet wtedy, nawet w tym najtrudniejszym momencie nie było osoby, która by straciła kompletnie nadzieję na to, że po tytuł uda się sięgnąć i co najistotniejsze, takiego załamania, takiego dużego zwątpienia nie było też w drużynie i podejrzewam, że to była jedna z kluczowych kwestii, jeżeli mówimy o końcowych rozstrzygnięciach i to, w jakim kierunku zespół finalnie poszedł, w jakim kierunku zespół finalnie się też rozwijał w tych ostatnich tygodniach.
Jasna sprawa, w tej chwili widzimy fotografię z przygotowań Kolejorza i właśnie do tego też tematu chciałem, Adrian, z tobą przejść, a więc to, jak wygląda ten okres przed startem nowych rozgrywek, no bo wiadomo, że ta feta, radość wynikająca z mistrzostwa była spora, natomiast teraz jakby rozumiem, koncentracja jest na nowym sezonie. Chciałem Ciebie zapytać właśnie o te mecze sparingowe i cały ten właśnie okres przygotowawczy. Jak to wygląda od środka, jak reaguje zespół i czy już jest ten przysłowiowy głód, jeżeli chodzi o nowy sezon?
Z całą pewnością można powiedzieć, że i piłkarze, i sztab szkoleniowy na czele z trenerem Nilsem Frederiksenem wręcz palą się do tego, żeby już wyjść na boisko, żeby już ten pierwszy oficjalny mecz rozegrać. Jak wiemy, dzielą nas od niego już dosłownie dni, wręcz możemy odliczać godziny, bo już w niedzielę o godzinie 18 przyjdzie nam zagrać o pierwsze trofeum w ramach tego sezonu. Będzie to też pierwsze spotkanie oficjalne zarazem. Też rywal, który budzi dużo emocji w Poznaniu, więc nie ma co ukrywać, że te kilka okoliczności tak się nałożyło, że nie dziwi absolutnie ogromne zainteresowanie tym spotkaniem. I tak, podobnie też ma się rzecz, jeżeli chodzi o szeregowych pracowników biurowych, że tak to nazwę, również nie możemy się doczekać tego, żeby zespół już zagrał o stawkę, żeby już zainaugurował te zmagania. Wiemy, że przed nami intensywna, pracowita jesień, ale tak, już bardzo chcielibyśmy ten sezon rozpocząć.
Pojawiały się sporo informacji dotyczących tego meczu Superpuchar, tak jak mówimy w niedzielę, natomiast rozumiem, że wszyscy w Lechu, w Poznaniu byli zdeterminowani, żeby ten mecz się po prostu odbył.
Tak, no też trzeba pamiętać o tym, że kiedy w ogóle wyszła jakakolwiek oficjalnie jakiekolwiek zapytanie odnośnie możliwości przełożenia tego spotkania, no to też pamiętajmy o tym, że w tym momencie już my jako klub byliśmy dawno, dawno po rozpoczęciu zarówno zamkniętej, jak i otwartej sprzedaży biletów na ten mecz. Byliśmy blisko sold outu na mecz właśnie o Superpuchar. Z naszej strony stanowisko tak naprawdę nie zmieniało się ani o centymetr. Chcieliśmy rozegrać to spotkanie w pierwotnym terminie i tak też zdecydował Polski Związek Piłki Nożnej.
Tak jest, to już Lech publikuje właśnie informacje dotyczące sprzedaży biletów. No myślę, że wszyscy nie mogą się doczekać czy tego meczu, czy generalnie sezonu. Natomiast chciałem Ciebie też, Adrian, dopytać o te spotkania, które już miały miejsce. Dwa sparingi, Chrobry, a także Banik, plus kilka spotkań na horyzoncie, jak w tej chwili widzimy na grafice. Po tym meczu w niedzielę spotkanie ligowe z Pasami, taki oczywiście mecz szczególny dla Was, no bo to jest oczywiście spotkanie przyjaźni. Potem z kolei mecze europejskie. Chciałem Ciebie dopytać, jeżeli oczywiście możesz zdradzić, czy już są jakieś takie plany, powiedziałbym, logistyczno-organizacyjne dotyczące tych, no przede wszystkim meczów wyjazdowych, ale i w ogóle tej kampanii europejskiej na etapie eliminacji.
Tak, jeżeli chodzi o logistykę tych wyjazdów europejskich, należy wziąć pod uwagę fakt, że nasz dział sportu, który odpowiada za logistykę przy okazji właśnie europejskich spotkań, ma już niemałe doświadczenie w kontekście organizacji wszelakich wyjazdów w najróżniejsze części Europy, co oczywiście jest siłą właśnie organizacji takich meczów, takich wypraw. I nie inaczej jest w przypadku także tych nadchodzących wyjazdów. Wiemy, że na Islandii w roku 2022 graliśmy. Powiedzmy, że ta logistyka pod kątem tego kierunku jest względnie złapana, jest względnie pod kontrolą. Wiemy, w jaki sposób byśmy się poruszali, w jaki sposób by ta logistyka przebiegała. Natomiast ta Albania byłaby kierunkiem nieco nowym w przypadku Kolejorza i tutaj już też kierownik drużyny, możemy zdradzić, był z taką misją pod tytułem Rekonesans w zeszłym tygodniu, żeby właśnie rozeznać się, jak to wygląda na miejscu, gdzie zespół mógłby być zakwaterowany, gdzie odbyłby trening, a gdzie odbywałaby się przykładowo konferencja prasowa, więc już pewne szczegóły znamy, aczkolwiek oczywiście, jeżeli chodzi o takie końcowe ustalenia, no to trzeba będzie z nimi poczekać do czasu, aż poznamy rywala oficjalnie właśnie w tej drugiej rundzie eliminacyjnej.
Tak jest, tak jak mówisz, mistrz Polski, ale i mistrzowska organizacja, trzeba planować kilka ruchów do przodu. Natomiast mam też takie pytanie, być może wiesz, czy na przykład Niels Frederiksen byłby za tym, żeby jednak te wszystkie mecze rozgrywać, no bo też wiemy doskonale, że Ekstraklasa daje pucharowiczom taką furtkę, że ewentualnie mecze z uwagi na mecze w eliminacjach, niektóre spotkania w Ekstraklasie można przełożyć. Czy jesteś w stanie gdzieś przewidzieć, czy do czegoś takiego może dojść?
Tak, oczywiście jesteśmy świadomi tego, że Lechowi jako drużynie, która reprezentuje Polskę w europejskich pucharach, w czasie tych eliminacji przysługuje przełożenie dwóch meczów, z czego ten termin jednego przełożenia jest dosyć sztywny, bo następuje on między meczami fazy play-off, niezależnie od rozgrywek, w których wtedy Kolejorz będzie rywalizował. Natomiast ten drugi mecz, oczywiście, żebyśmy mogli złożyć wniosek o przełożenie takiego meczu w Ekstraklasie w tym terminie wcześniejszym, czy też przy okazji meczów trzeciej rundy na przykład, ale z tego, jaki przynajmniej na ten moment jawi się scenariusz najbardziej prawdopodobny, no to zespół będzie chciał te mecze rozgrywać w pierwotnym terminie, będzie chciał unikać zaległości, jeżeli chodzi o spotkania ligowe i później w kolejnych miesiącach nadrabiać właśnie te spotkania nierozegrane, aczkolwiek co przyniesie życie, też zobaczymy te okoliczności. Miejmy na względzie to, że mogą być bardzo dynamiczne. Ciężko jest na ten moment przewidzieć, co się wydarzy za 2 czy 3 tygodnie bądź 4, więc stuprocentowo nie możemy jeszcze potwierdzić tego, że tych spotkań przekładać nie będziemy, aczkolwiek widać ze strony sztabu taką wolę, żeby te spotkania rozgrywać w tym terminie zgodnie z planem.
Jasna sprawa. Goszcząc Cię, chciałem też wykorzystać jakby różne takie aspekty marketingowo-wizerunkowe i dopytać na przykład o to, co wydarzyło się w poniedziałek, a więc premiera nowych koszulek, trykotów meczowych na sezon 25-26. Akurat tak się składa, że jesteś w takiej koszulce, to jest komplet domowy. Jakbyś mógł nam trochę poopowiadać, jakie są różnice, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ten nowy zestaw.
Oczywiście tutaj nieprzypadkowo, jak sam zauważyłeś, ubrałem się właśnie w ten nowy trykot. Tak pozwolę sobie właśnie pokazać te motywy kibicowskie na obu rękawkach. Tutaj bardzo często i zarówno też w przedniej części koszulki widać dużo odwołań do właśnie flag, oczywiście do barw siłą rzeczy. Zależało nam na tym, żeby ta koszulka symbolizowała taką synergię, współpracę oraz wzajemne wsparcie, które płynie z trybun względem piłkarzy. I myślę, że udało się taki spójny efekt osiągnąć, także jeżeli obejrzymy tę produkcję, którą właśnie emitowaliśmy o godzinie 13 w poniedziałek przy okazji premiery koszulki, to widzimy, że te dwa światy, piłkarski, jak i kibicowski, wzajemnie się przenikają i to też oddaje właśnie ta koszulka. Polecam serdecznie też motyw, który widać na karku koszulki, czyli Forza Lech. Naprawdę tutaj i kibic, i piłkarz tworzą jedność, dosłownie i w przenośni, i myślę, że z efektu takiego spójnego możemy jak najbardziej być zadowoleni.
Tak jest, widać, że się tutaj dział rzeczywiście postarał, plus ten materiał promocyjny, natomiast na przykład tak się zastanawiam, masz taką wiedzę, jeżeli chodzi o sprzedaż koszulek, czyje nazwisko było najpopularniejsze w tamtym sezonie?
To jest oczywiście do ustalenia. Tak nie będę ukrywał, że na ten moment tak na szybko, nie wiem, mogę zgadywać oczywiście, że chodzi o Mikaela Ishaka i to byłby taki mój najbardziej prawdopodobny strzał. Aczkolwiek nawet dzisiaj rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób te koszulki się w zeszłym sezonie sprzedawały. Wiemy, że sprzedawały się rekordowo, że ta tendencja względem ostatnich lat jest oczywiście zwyżkowa, że praktycznie z roku na rok bijemy ten rekord. W ubiegłym sezonie, czyli w sezonie 2024-2025 przekroczyliśmy barierę 15 tysięcy i oczywiście stanowi to rekord względem tych lat ubiegłych.
A jeżeli chodzi w ogóle o całą tę tendencję, jeżeli chodzi o kibiców w stosunku do Kolejorza, jak to wygląda, jeżeli chodzi o zainteresowanie zakupem biletów? Widać już chociażby w postaci frekwencji na ten mecz o Superpuchar, plus też spotkanie pierwszoligowe z Cracovią. Natomiast gdybyśmy mieli takie porównanie, tamten sezon versus oczekiwania na nowe rozgrywki.
Tak zupełnie szczerze mówiąc, najlepiej to zainteresowanie prawdopodobnie odda na tym etapie sezonu oczywiście, bo jesteśmy przed pierwszym meczem, prawdopodobnie liczba sprzedanych karnetów i to, w jakim tempie te karnety kibice nabywali. I oczywiście to tempo też było zdecydowanie najlepsze, jeżeli chodzi o nowożytną historię klubu, można to tak powiedzieć. Od chwili, kiedy prowadzimy tego typu badania, pomiary i analizy, to tempo było zdecydowanie najbardziej imponujące. Nie dalej jak dzisiaj dobiliśmy, bądź dobijamy, jesteśmy bardzo blisko do bariery 11 tysięcy sprzedanych karnetów. To oczywiście też jest bardzo dobry wynik, ale faktycznie jeżeli chodzi o te pierwsze tygodnie sprzedaży, no to tempo, ta dynamika sprzedaży, no, co tu dużo mówić, budziła wrażenie. Tutaj chapeau bas dla wszystkich kibiców, którzy byli bardzo głodni tego, żeby już te mecze Kolejorza oglądać, żeby już sobie to miejsce na stadionie zapewnić. Bardzo dziękujemy oczywiście za to zaufanie i nie możemy się doczekać, żeby zobaczyć się wszyscy na stadionie.
Myślę, że jeżeli chodzi o frekwencję, czy też generalnie zainteresowanie kibiców, no to wszystko robią wyniki, ale też trzeba przyznać, że Lech Poznań dosyć ciekawie i moim zdaniem mądrze podchodzi chociażby do tematów transferów. Widzieliśmy wcześniej na obrazku Roberta Gumnego, też powrót po 3 sezonach Mateusza Skrzypczaka. No gdzieś też budujecie, Adrian, tę więź na linii klub-kibice i to też mam wrażenie, że jest odczuwalne, jeżeli chodzi o zainteresowanie.
Tak, no nie ma co ukrywać, no ta identyfikacja z klubem zarówno ze strony kibiców, jak i ze strony piłkarzy. Znowu możemy tutaj mówić o tej więzi pomiędzy piłkarzem a kibicem, co też oddaje oczywiście ta koszulka. To nie są jedynie hasła, którymi my się teraz posługujemy w rozmowie, ale też widać odzwierciedlenie właśnie tego typu myśli w rzeczywistości.
Nie ukrywamy nigdy tego, że jeżeli istnieje szansa na to, żeby wychowanek, który może dać sportowo w dalszym ciągu wiele tej drużynie i istnieje szansa, żeby tego wychowanka z powrotem do siebie sprowadzić, to my zrobimy wszystko, żeby z tej szansy skorzystać. Jeżeli każda ze stron będzie zadowolona i usatysfakcjonowana takim ruchem, to zrobimy wszystko, żeby właśnie po takie rozwiązanie sięgać. I tak też wydarzyło się w przypadku zarówno chronologicznie Mateusza Skrzypczaka, jak i Roberta Gumnego. To są w pełni naturalne ruchy i co najważniejsze też ruchy, które dadzą jakość drużynie na poszczególnych pozycjach, wzmocnią rywalizację, ale także dadzą wiele opcji trenerowi Nilsowi Frederiksenowi w kontekście tego jakże intensywnego i pracowitego sezonu.
Nie będę cię też pytał, Adrian, o plotki transferowe, ciągnąć tutaj za język, bo myślę, że tutaj jeszcze wiele pewnie Kolejorz pokaże, jeżeli chodzi o to okienko. Natomiast chciałem ciebie zapytać, bo sezon mistrzowski, kapitalna historia, pamiętamy też tą fetę mistrzowską, natomiast co dla Lecha twoim zdaniem będzie takim realnym wyzwaniem na kolejny sezon? Mówię tutaj nie tylko o wyniku sportowym, no bo wiadomo, że to dużo zależy od piłkarzy, od trenerów, natomiast na przykład dla was, jako dla działu marketingu, komunikacji, jakie sobie cele wyznaczacie na ten nowy sezon?
Tak, no, zdajemy sobie sprawę przede wszystkim z tego, że czeka nas bardzo dużo meczów i że chcąc podtrzymywać zainteresowanie kolejorzem, również jako dział będziemy musieli wykonać ogromną pracę, podobnie jak piłkarze na boisku, tak jak i my koncepcyjnie, jeżeli chodzi o planowanie różnych akcji oraz ich realizację, żeby to zainteresowanie Lechem nie malało, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że jeżeli jesienią przykładowo, i do tego dążymy, rozegramy 33 mecze w przypadku, jeżeli wszystko pójdzie oczywiście po naszej myśli, to siłą rzeczy kibic też będzie w jakimś stopniu wybierał sobie, na który mecz prędzej się wybrać, a z którego może i zrezygnować, bo wiemy oczywiście o tym, że tych meczów będzie sporo i to jest w pełni naturalna sprawa. My będziemy dążyć do tego, żeby to zainteresowanie kibica nie gasło przez ani moment i żeby zawsze chciał on być z piłkarzami tutaj właśnie przy Bułgarskiej, wspierać ich, ale tak, żeby interesował się tym, co dzieje się w klubie na co dzień. Chcemy właśnie też za pośrednictwem naszego działu, czyli marketingu wizerunkowego, pokazywać w dalszym ciągu otwartość, wychodzić do kibiców i wedle możliwości tego wręcz bardzo intensywnego, nie ukrywajmy, kalendarza piłkarzy, również z nimi wychodzić do kibiców, również chcemy być obecni w dalszym ciągu w mieście, chcemy spotykać się z kibicami i również zapraszać ich na stadion, jeżeli będzie ku temu okazja. Takie wydarzenie, chociażby właśnie dzisiaj piknik rodzinny z pierwszą drużyną Lecha Poznań, Chcemy, żeby jak najwięcej ludzi u nas się pojawiło, na to liczymy. No i to takie otwarcie symboliczne tego sezonu, pokazujące też, że wychodzimy naprzeciw, chcemy być wśród ludzi, chcemy się z nimi spotykać i także piłkarze, żeby byli obecni w ich życiu.
Jeszcze zanim zakończymy i spuentujemy, chciałem Ciebie zapytać o takie ogólne spojrzenie na Ekstraklasę, bo mam wrażenie, biorąc pod uwagę chociażby zbrojenia wielu klubów, nawet tych z teoretycznie drugiego szeregu, no mam wrażenie, że zapowiada się piekielnie interesujący sezon. I jak to wygląda z Twojej strony, z człowieka, który żyje i oddycha kolejorzem, ale też musi realnie patrzeć na konkurencję?
Tak, nie możemy zaprzeczyć faktu, że konkurencja się zbroi i to nie tylko ta konkurencja, która zajmowała te miejsca bezpośrednio w okolicach Kolejorza w ligowej tabeli w poprzednim sezonie, ale także te drużyny, które w tej stawce uplasowały się nieco niżej. Widać oczywiście, jakimi wzmocnieniami może pochwalić się na ten moment chociażby Widzew Łódź. Widać, że ta drużyna także na podstawie jej wyników chociażby w meczach kontrolnych wysyła mocny sygnał, że chce zamieszać w tej czołówce Ekstraklasy, ale oczywiście widać, że wiele do udowodnienia po tych ostatnich sezonach ma również Legia Warszawa, która zajęła w poprzednim sezonie 5. miejsce, także i Raków Częstochowa, który do końcowych minut walczył o Mistrzostwo Polski, więc tak, konkurencja na pewno będzie większa. Tych meczów trudnych w PKO BP Ekstraklasie na pewno czeka nas więcej. Tylko się z tego cieszyć tak naprawdę, no bo liga będzie atrakcyjniejsza dla kibica.
Ale jesteś w stanie wytypować, tak, oczywiście, no, powiedzmy żartobliwie, anegdotycznie, kto może być największym rywalem dla Lecha Poznań w nowym sezonie?
O takie tutaj o takie przewidywania pewnie ciężko jeszcze na etapie tej, że tak to nazwę, wigilii przed sezonem, no bo jeszcze jesteśmy przed pierwszym oficjalnym spotkaniem, ale pewnie moglibyśmy tutaj wymienić chociażby te drużyny, które uplasowały się na podium, czyli Jagiellonia Białystok, Raków Częstochowa to takie i oczywiście Legia Warszawa to takie najbardziej oczywiste typy i w nie bym właśnie poszedł.
Dobrze, no zobaczymy, jak to będzie. Tak jak powiedziałeś zresztą wcześniej, zapraszamy sympatyków Lecha na wydarzenia, na mecze. Pierwsze spotkanie już w niedzielę, a więc Superpuchar. Jednocześnie też jako kibice polskiej piłki życzymy sukcesów w Europie, no i awansu do tych najbardziej elitarnych rozgrywek, a więc fazy ligowej Ligi Mistrzów. Razem z nami był Adrian Gałuszka, rzecznik Mistrza Polski. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, Piotrze, bardzo dziękuję Państwu i do zobaczenia na trybunach kibice Kolejorza.
Tak jest, moi drodzy, wielkie dzięki za oglądanie do końca materiału. Oczywiście odsyłam też do pozostałych filmów. Pozdrawiamy i do zobaczenia.